Już nawet małe dziewczynki od samego początku uczone są tego, że najbardziej cennymi zdolnościami u mężczyzn są ich zdolności finansowe. Choćbyśmy nie wiadomo jak bardzo zaprzeczali, to całe nasze życie obraca się wokół czy w sąsiedztwie pieniądza. To właśnie po to pracujemy, to on pozwala nam i naszym rodzinom spełniać marzenia, zachcianki, ale też zaspokajać podstawowe potrzeby życiowe. Posługiwanie się środkami płatniczymi jest stare jak świat. Może nie aż tak bardzo stare, bo w raju Adam z Ewą nie wymieniali się co prawda na zasadzie masz banana, dasz mi gruszkę. Oni zrobili tam tylko jeden handel wymienny z takim jednym wężem o jabłko. I to był najgorzej trafiony interes w historii świata. Ale wracamy już do tematu odcinka. Nasi pradawni przodkowie trudnili się zbieractwem, a gdy już zeszli z drzewa i przeszli na osiadły tryb życia, rozpoczęli handel wymienny, tak zwany barter. Przykładowo żywność na broń czy skóry na narzędzia. Choć początkowo taka wymiana spełniała swoją rolę, to w późniejszym czasie pojawił się problem z ustaleniem wartości przedmiotu. No bo uczciwie ile worków zboża koniecznych było do wymiany za jedną krowę? Spowodowało to powstanie tak zwanych równoważników wymiany. Stanowiły je produkty powszechnie potrzebne i łatwe do podzielenia, na przykład sól, zboże i skóry. Nazywano je płacidłami i to był pierwszy praprzodek dzisiejszego pieniądza. Płacidła różniły się w zależności od regionu świata. U Słowian było to bydło, u ludów koczowniczych konie, w Stanach Zjednoczonych tytoń, a w Chinach muszle. Zadziwiające jest to, że do dnia dzisiejszego muszle są środkiem płatniczym na niektórych wyspach Pacyfiku. Z czasem płacidłami stały się cenne przyprawy: pieprz, goździki, cynamon, zaś w średniowiecznej Europie była nią sól. Nawet sądy w Polsce wymierzały grzywny w formie miarek soli. Historia pieniądza zmieniała się radykalnie w chwili wynalezienia metali. Oprócz żelaza, miedzi i brązu, z których można było zrobić broń i narzędzia, uwagę człowieka zwróciło srebro. I tak osiem gramów tego kruszcu stworzyło pierwszy znany nam pieniądz, a było to pięć tysięcy lat przed naszą erą w Mezopotamii. Choć handel z użyciem metali był łatwiejszy niż wymiana wszelkich dóbr, to sztaby złota i srebra różniły się wielkościami i masami, a ważenie kruszców w celu ustalenia ich wartości było strasznie czasochłonne. Rozwiązaniem miało być odlewanie srebra i złota do formy spłaszczonych kulek, czyli znanych nam dziś monet. Pierwsze z nich bito w Lidii na terenie dzisiejszej Azji Mniejszej na przełomie siódmego i szóstego wieku przed naszą erą. Stanowiły je bryłki elektrum, czyli stopu złota ze srebrem, które opatrzone były stemplem złotnika z Efezu, co miało podkreślać ich autentyczność oraz wzbudzać zaufanie ludu. Monety były doskonałym rozwiązaniem. Nie zajmowały zbyt dużo miejsca w sakwie i można było je liczyć zamiast ważyć. Pierwsza produkcja monety na wielką skalę miała miejsce w Rzymie w świątyni bogini Junony Monety. Właśnie stąd wzięła się nazwa metalowego pieniądza, który nosimy w naszych portfelach.
Od tej pory zaczęto otwierać mennice na terenie niemalże całej Europy. Powstawały nowe systemy monetarne, a prawo do bicia monet mieli kupcy oraz świątynie, jako naturalne centra handlu i życia społecznego starożytnego świata. Rozkwit gospodarek i różnorodnych systemów monetarnych spowodował problem ustalenia kursu walut poszczególnych krajów. Narodził się pomysł wprowadzenia jednej wspólnej monety. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku powstaje Łacińska Unia Monetarna zrzeszająca Francję, Belgię, Szwajcarię, Grecję i Bułgarię. Osiem lat później do życia powołana zostaje Skandynawska Unia Monetarna. Organizacje nie przetrwały jednak próby czasu. Bicie monet ze złota i srebra było bardzo kosztowne. Dodatkowo zasoby tych cennych kruszców z czasem także się uszczupliły. Zaczęto więc zostawiać swój dobytek u złotników, którzy wystawiali pokwitowania, tak zwane kwity depozytowe. Na podstawie takiego papieru można było odzyskać w dowolnej chwili swoje monety. Tak narodził się pieniądz papierowy, który w szybkim tempie zrewolucjonizował Europę i stał się powszechnym środkiem płatniczym. Emisją banknotów zajęły się powołane banki centralne. Pierwszymi banknotami zaczęto się posługiwać w dziewięćset dziewiętnastym roku przed naszą erą w Chinach, w Europie zaś dopiero w tysiąc sześćset sześćdziesiątym piątym roku w Szwecji. Jeśli chodzi o Polskę, to w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym czwartym roku pojawiły się tak zwane bilety skarbowe. Początkowo nie zyskały one ufności Polaków i dopiero po pierwszej wojnie światowej papierowy pieniądz na dobre zagościł w naszych domach. Pliki banknotów zaczęto umieszczać w bankach w formie rachunków, który klient w dowolnym momencie mógł je podjąć. Tak dotarliśmy do obecnej nam ery pieniądza bezgotówkowego, choć pierwsze próby takich rozrachunków prowadzono już w Mezopotamii na glinianych tabliczkach. Dziś finansowe rozliczenia następują w wyniku płatności plastikowymi kartami. Pierwszą współczesną nam wizę wydał w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku Bank of America. Oprócz kart płatniczych, kredytowych, na świecie pojawiły się tak zwane kryptowaluty, czyli pieniądze, które są odporne na działania jakichkolwiek rządów państw oraz banków. W dwa tysiące ósmym roku powstał najsłynniejszy z kryptowalut Bitcoin. Dziś możemy w sklepie także zapłacić swoim smartfonem lub skorzystać z polskiego wynalazku systemu płatności Blik. Ale to już historia na całkiem inny odcinek. Kończąc dzisiejszą opowieść, pieniądz przeszedł długą drogę od powstania do czasów dzisiejszych. Jednak jedna prawda z nim związana pozostała cały czas uniwersalna. Jeśli myślicie, że pieniądze jednak szczęścia nie dają, to proszę przelejcie je nam na konto. Pozdrawiamy i do następnego odcinka trzystu sześćdziesięciu sekund.